Koncentracja. Nie spuszczasz go z oczu i cap! No masz, łap go!
Ludzie opowiadają te historie. <laughs>
Może twój Tonio zamieszkał wśród nich? Hmm?
Co takiego? Nie traćmy czasu! Schodzimy z gór!
Wasza wysokość! Z gór nadciąga ku nam armia dzikich bestii! Biada Sycylii!
Szczypior miał rację. Żadnej litości! Coś za jeden.
Profesor de Ambrosis, czarodziej i przyjaciel niedźwiedzi.
Tato, co ty robisz?
Podbiłem całą Sycylię, żeby cię odnaleźć. Ale spójrz na siebie. Chcesz być człowiekiem. Co z ciebie za niedźwiedź? Łososia nawet nie umiesz złapać.